Czy wiesz, że ilość miejsc parkingowych określona w miejscowym planie nie zawsze musi być korzystna? Przypuśćmy, że kupiliście trzyarową działkę pod zabudowę wielorodzinną, macie określoną powierzchnię zabudowy aż dziewięćdziesiąt procent, wysokość zabudowy szesnaście metrów. Dodatkowo nie macie określonej intensywności zabudowy, nie macie maksymalnej powierzchni pojedynczego budynku. Możecie budować budynek do budynku, czyli zabudowa pierzejowa. Liczycie P U M, wychodzi Wam spokojnie sześćset metrów kwadratowych, załóżmy P U M-u. Kupujecie działkę i myślicie o tym, ile Wam zwróci się z inwestycji. Okazuje się, że nie sprawdziliście miejsc parkingowych. I tu okazuje się, że jest jedno miejsce parkingowe do jednego lokalu. Przysłowiowo zostaliście z palcem w nosie. Działka ma trzy ary. Nawet jak zabudujecie osiemdziesiąt procent tej działki, zostanie Wam na dwa trzy miejsca parkingowe. Garaż podziemny przy takiej inwestycji może się nie opłacić, więc okazuje się, że macie problem. Dlatego czytajcie miejscowe plany albo po prostu zwróćcie się do pośrednika, który to zrobi za Was profesjonalnie i rzetelnie. Trzymajcie się, widzimy się niedługo. Cześć!